Cześć, witajcie w nowym filmie. Witajcie w filmie o pomadkach do ust i prosiłyście mnie już od dawna o taki film, żebym pokazała wszystkie swoje produkty do ust, ale byłoby tego, słuchajcie, za dużo na jeden film i postanowiłam to podzielić i dzisiaj pokażę Wam moje wszystkie matowe pomadki do ust. Nie będą to może moje ulubione matowe pomadki, tylko wszystkie pomadki i w tych pomadkach będą moi absolutni ulubieńcy oraz pomadki, które nie do końca mi się sprawdziły, także mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was przydatny i zobaczcie, tutaj mam pokaźną kolekcję tych matów e, i mam nadzieję, no, że po prostu skorzystacie z czegoś, e, e, z jakichś tam informacji o tych, o tych produktach, może zastanawiałyście się nad kupnem którejś z tych pomadek i zachęcę Was do kupna lub odwiodę od tego pomysłu. Także co? E, nie gadam, bo będzie bardzo dużo dzisiaj gadania o tych pomadkach i też będę Wam je pokazywać na ustach, także zapraszam Was do oglądania dalej. I słuchajcie, zacznę od mojej kultowej, ulubionej pomadki matowej, którą mam w tym momencie również na ustach i będę mieć przez cały film. E, uwielbiam tą pomadkę, jest to pomadka z Maka, jest to pomadka o wykończeniu matowym. E, jest to moja pierwsza pomadka z Maka, wiem, że to są kultowe produkty, jest mnóstwo na świecie zwolenniczek tych pomadek. Ja mam odcień, słuchajcie, Please Me, jest to przepiękny róż. Jest to taki róż e, nudziakowy, bardzo ładnie wygląda na ustach i myślę, że do każdej karnacji, do każdego koloru włosów, do blondynek, do szatynek, do brunetek będzie ten odcień idealny. Ten róż nie jest taki mocny, ale nie jest też taki przygaszony. Po prostu jest ten kolor niesamowicie dobrze dobrany, bo jest balans właśnie tych odcieni. Przepiękny kolor, niesamowicie trwała jest ta pomadka. Słuchajcie, ja ją testowałam na weselu przez dokładnie, słuchajcie, osiem godzin. Ona mi się trzymała na ustach. Wiadomo, że tutaj już po, nie wiem, trzecim daniu gorącym, które jadłam na tym weselu, ona gdzieś tutaj była zjedzona odrobinę, ale słuchajcie, przetrwała rosół, przetrwała, słuchajcie, drugie danie, przetrwała drinki, które non-stop piłam na tym weselu, także no, ja byłam pod ogromnym wrażeniem, pod ogromnym. Przysięgam Wam, pierwszy raz mam taką pomadkę trwałą, która się nie zjadła od środka przy pierwszym posiłku. Także to jest cudo. Niestety cena odstrasza, bo to jest koszt około dziewięćdziesiąt złotych ta pomadka kosztuje, ale w stu procentach jest warta swojej ceny i ja jestem przekonana, że na tym jednym odcieniu się nie skończy. Druga pomadka matowa, którą mam tak naprawdę najdłużej i też jest moim ulubieńcem, chociaż znalazłabym kilka wad w tych pomadkach, to jest Bourjois Rouge Edition Velvet. To są znane pomadki chyba wszystkim. Ja je polecałam już Wam wielokrotnie i z nimi to jest tak, że słuchajcie, raz moje usta je lubią, raz moje usta ich po prostu nie tolerują tych pomadek. Ja mam, słuchajcie, dwa odcienie, dziesięć Don't Pink of It i zero siedem Nudist. I to są dwa zgaszone takie kolorki, które, e, no, dość ładnie wyglądają na ustach, e, natomiast bardzo je wysuszają, niestety. I niekiedy moje usta są w złej kondycji, e, i po prostu wchodzą mi w załamania i to no, nie wygląda po prostu dobrze. Kiedy ja je nakładam tylko wtedy, kiedy moje usta nie są spierzchnięte, kiedy mam je nawilżone i nakładam je tylko na, e, balsam do ust, bo po prostu one na maksa wysuszają usta niestety. Mają bardzo fajne, komfortowe takie do nakładania, mm, pędzelki, aplikatorki. Zapach jest dość przyjemny, typowy taki dla Bourjois. Em, no i z trwałością to słuchajcie jest różnie, bo one niestety się zjadają od środka, e, po jakimś tam posiłku. No ale no wiecie, to są pomadki, które trzeba niestety poprawiać. Ale słuchajcie, bardzo, bardzo je też lubię i, i często je mam na sobie w filmach i często mnie pytacie właśnie wtedy, kiedy je mam, co mam na ustach, bo Wam się podobają te kolory. E, ten, e, Don't Pink of It jest bardziej taki zgaszony, wpadający w róż, a ten, e, Nudist jest bardziej taki fiolet, róż, taki burgund, coś takiego, jest ciemniejszy, ale oba wyglądają bardzo ładnie, e, na ustach. Dajcie znać, który Wy odcień lubicie tych pomadek. I pozostając w tej firmie Bourjois mam jeszcze, e, jednego takiego swojego ulubieńca i słuchajcie, to nie jest typowo pomadka matowa, ponieważ to jest, e, pom-, pomadka Bourjois Rouge Edition Souffle de Velvet, ale mm, ona daje takie wykończenie ni to matowe, ni to kremowe, ale słuchajcie, to nie jest takie wykończenie, że Wam się błyszczy, jak, ym, wiecie, lustrzane odbicie. Jest to taki, powiedziałabym, e, powiedziałabym wykończenie matowo-satynowe. Pokazuję Wam, e, tą pomadkę właśnie w, w kategorii pomadek matowych, bo jest to taki troszkę mat. Ja uwielbiam ten kolor, słuchajcie, to jest... I w ogóle zapach jest przepiękny, takiego, mm, takiej, takiej waniliowej babeczki, no, no cudowny jest zapach. I to jest właśnie, e, kolor takiego, hmm, różu wpadającego w czerwień, w koral, ale bardzo ładnie wygląda i ja mam odcień zero pięć. E, piękne są opakowania, takie matowe i słuchajcie, ta pomadka, e, jest bardziej komfortowa do noszenia od tych Rouge, e, Edition Velvet. E, ona jest bardziej w swojej konsystencji taka jak balsam do ust. Natomiast, e, tak jak mówię, no nie błyszczy się tak jak balsam do ust, tylko daje mat i to jest niesamowity, niesamowite wykończenie. Naprawdę lubię tą pomadkę. E, i jest, mi się wydaje, trwalsza niż te pomadki, mm, Rouge Edition Velvet. Wydaje mi się, że dlatego, że jest bardziej, e, balsamowata niż, e, właśnie matowa, jak tamte pomadki. Ona się mniej zjada. Kolejna moja, e, matowa pomadka w kolekcji matów, e, to jest pomadka ze Sleeka Matte Me Ultra Smooth Matte Lip Cream. I słuchajcie, to jest pomadka, mm, jednym słowem opisałabym ją koszmarna. No, Nie, nie miałam jeszcze tak złej pomadki matowej, słuchajcie, ona koszmarnie wygląda na ustach. E, miałam ją raz i akurat miałam ją na jakimś wyjściu na imprezie i bardzo tego pożałowałam, bo jak zobaczyłam w ubikacji w takim świetle, wiecie, e, właśnie niedziennym, tylko sztucznym, to ona wyglądała podwójnie źle. Słuchajcie, zrobiła się z niej skorupa, dosłownie skorupa. Ja Wam się teraz to poka- postaram pokazać em, w tych przerywnikach, w tych wstawkach. Naprawdę wygląda to koszmarnie. Ona się tworzy w taką skorupę i te jakby kawałki się zbrylają i odpadają. I to jest straszne, po prostu to koszmarnie wygląda. Nie wiem, czy y, generalnie Sleek y, wszystkie ma te odcienie tak koszmarnie, mm, jakby, no nie wiem, ona się zbryla i odpada z takimi kawałkami. Nie wiem, czy ja trafiłam na taki odcień. Właśnie ja mam odcień czterysta trzydzieści pięć i w ogóle nie podoba mi się, bo ten odcień jest za jasny. Źle dobrałam, ale wykończenie jest koszmarne. Ona jest chyba za sucha. Aplikator jest fajny, bo aplikator jest bardzo długi, gąbkowy i bardzo fajnie się nakłada, natomiast no koszmarnie wygląda, nie polecam Wam tej pomadki. Nie wiem, może na mnie ta pomadka wygląda źle, a u innego lepiej, ale no straszne, straszne. I słuchajcie, kolejna pomadka matowa to jest pomadka z Golden Rose Long Stay Liquid Matte Lipstick i to jest um, jakby pomadka matowa, płynna pomadka matowa. I ja lubię tą formułę, słuchajcie, ja lubię jej trwałość, lubię jej zapach, natomiast nie lubię jej koloru i, e, i po prostu przez to ja jej nie noszę, ponieważ e, ten kolor jest dla mnie za jasny, ja wyglądam trochę trupio w tym kolorze. E, natomiast piękny mat daje, słuchajcie, na ustach, ona momentalnie zastyga, tak jak niektóre pomadki musimy troszkę odczekać, aż ona zastygnie, to ta pomadka zastyga w, po prostu w pięć sekund. Ona jest moment i macie usta po prostu matowe. Bardzo fajna jest, e, trwała, natomiast no też zjada się od środka e, i, i cena jest super, bo one kosztują kilkanaście złotych, a jest no naprawdę duża gama kolorystyczna, także każdy znajdzie coś dla siebie. Ja już naprawdę ubolewam i muszę zamówić sobie jakiś ciemniejszy odcień, no bo jak widzicie, jak widzieliście, po prostu on jest dla mnie za jasny niestety. Kolejna pomadka z Golden Rose, którą uwielbiam, to jest pomadka w kredce. I to są takie innowacyjne, słuchajcie, produkty Golden Rose, bo wiem, że dużo dziewczyn się zakochało w tych kredkach. Ja mam niestety problem ze struganiem tej kredki. Ona mi się strasznie łamie i ja nie lubię takich kredek, które trzeba mm, temperować. I ja wolałabym, jakby ona tutaj była wykręcana, ta, ta pomadka, no ale niestety, ale kolor jest przepiękny. To jest też kolor zgaszonego różu, coś takiego jak odcień z Maka i bardzo lubię kremowość tych pomadek, bo one nie są takie stricte matowe, nie robi się taka skorupa matowa, tylko są też takie kremowe i komfortowo się je nosi. Coś takiego właśnie jak te, ta pomadka matowa z Maka.
E, piękny odcień, piękny zapach i z trwałością jest lepiej od tej poprzedniej pomadki z Golden Rose. Wydaje mi się, że dlatego, że jest bardziej kremowa, ona się po prostu tak szybko nie zjada. No i mam jeszcze jedną pomadkę z Golden Rose i to jest chyba ta już kultowa, ta pierwsza pomadka ogólnie matowa z Golden Rose, to jest Velvet Matte Lipstick. I jak widzicie, ona już jest wykręcana, też często ją używałam i niestety ten kolor też mi nie do końca odpowiada, bo jest bardziej taki wpadający w brąz i bardziej w taki beż. I w ogóle on jest bardzo podobny, ten odcień, do tego koloru. Zobaczcie, widzicie? Ja nie lubię takich, o może tak wam pokażę, nie lubię takich kolorów wpadających w brąz i źle dobrałam te odcienie. Natomiast pomadka jest bardzo komfortowa na ustach, jest też bardziej kremowa niż, nie zastyga w taką skorupę jak właśnie ta płynna pomadka. I no to jest, aha, odcień mam zero trzy. Też często ją nosiłam na ustach, natomiast wolałabym coś bardziej wpadającego w róż i cena również jest spoko. Teraz słuchajcie, pomadka, która chyba z tych ym, pomadek wszystkich, które przed chwilą Wam pokazałam, jest najbardziej hardkorowa i matowa. I to jest y, płynna pomadka z CAILYN i to jest Extreme Matte Tint i z tym się zgadzam. Extreme totalnie. Naprawdę jest ekstremalnie matowa i ona ma bardzo dziwną konsystencję, bo ta pomadka jest tak płynna jak woda, słuchajcie, ja byłam w szoku na początku i yy, no byłam w szoku, że coś tak płynnego może nam zastygnąć na ustach yy, tak hardkorowo. Ona jest bardzo wysuszająca, natomiast jest niesamowicie trwała. Mogłabym porównać tą trwałość do produktów właśnie Maca. Nie zjada się od środka mm, od razu, bo mówię, że zjada się, wiadomo, po jakimś tam już piątym posiłku, ale po pierwszym nie zjada się, czyli jak planujecie jakąś kolację z chłopakiem, randkę, to się nie bójcie, że po pierwszym posiłku ona Wam się tak zje, że będziecie wyglądać, jakbyście miały tylko samą konturówkę. E, bardzo ładnie wygląda. Ja mam odcień e, dwa, tak, to jest dwójeczka. To jest też bardzo ładny taki odcień y, nudziakowy, różowy, wpadający w koral. E, fajny jest, wygodny aplikator, bardzo szeroki. No generalnie polecam Wam. Wiem, że te produkty są dostępne w Douglasie i na stronie CAILYN chyba. No, zerknijcie sobie, bardzo fajne pomadki. I ostatni macik w mojej kolekcji to jest ta mm, pomadka matowa w tym, z tym takim fajnym aplikatorkiem gąbkowym z Sephory i to jest Wonderful Cushion Matte Lip Cream. I ja mam odcień zero dwa Wonderful Rosy i ta, test tej pomadki był na moim kanale, pamiętam, kiedyś go tam nagrywałam już dawno, ale powinniście go gdzieś tam znaleźć, może podlinkuję Wam w ogóle na dole ten film.
I on ma niesamowicie śmieszny ten gąbkowy aplikatorek, coś takiego jak teraz te korektory z Lirene. E, I fajnie, słuchajcie, fajne jest to, że można em, pigmentację tej pomadki nabudowywać, bo jeśli rozetrzecie sobie właśnie tą pomadkę tą gąbeczką, to będziecie mieć delikatny kolor różowy, a możecie również ją nabudować i macie takie typowe, takie mega krycie stuprocentowe. I ona jest em, trwała, ale nie ma jakiegoś szału, bo też się zjada od środka i jest bardzo, bardzo matowa. Ja ją lubię na takie wyjścia, mm, gdzie wiem, że będę mogła ją poprawić. O, może tak. E, nie ryzykowałabym e, właśnie na jakiejś tam kolacji czy na jakiejś ważnej imprezie, bo ona może nam się zjeść. Ale również Wam ją polecam. No i dobra, to by było na tyle moich zbiorów matowych. Słuchajcie, trochę się tych pomadek nazbierało. Ja nie jestem typem kolekcjonera i nie dokupuję sobie nowych odcieni, chyba że dostanę od jakiejś firmy do przetestowania, to chętnie testuję, ale raczej sama sobie nie kupuję. E, wyjątkiem była ta pomadka z Maka, którą chciałam już od dawna przetestować. Tak czy inaczej, e, niektóre pomadki Wam polecam, niektóre nie, to już sami mm, będziecie pewnie wiedzieć. Może też macie z tymi pomadkami problem, typu pomadka ze Sleeka, która jest koszmarna. Dajcie koniecznie mi znać, czy ma, mieliście tą pomadkę ze Sleeka i w ogóle co sądzicie o tych pomadkach, które Wam przed chwilą pokazałam. To co, żegnam się z Wami, dzięki bardzo, że wytrwałyście do końca. Dajcie znać, czy lubicie takie filmy, taki przegląd produktów, które mam i czy było to dla Was przydatne. Buziaki, do następnych filmików, pa pa!